Wypieprzaj mi stąd, na kuchnię. Z kuchni.
Na kuchnię, z kuchni.
<laughs>
<laughs>
Więcej tych skurwieli, niech spierdalają, niech się okręcają. I nie trąb w rurkę, zanim kurwa nie pije nam przynajmniej do 90%. Zobaczymy, co byśmy mieli pod kontrolą.
Surowy pomidor, surowy, rozwałkowane ciasto.
Losing control, come on and tun, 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 tun. O, idzie dwóch. Dzień dobry, dzień dobry panowie, co tam u was słychać? Ale od was jedzie orczym odorem, no. Och, zapraszam, zapraszam za mną. Poznajcie Klinema z boka, on tylko was będzie macał po waszych łysych łbach.
Witam mięśniaki, siema mięśniaki. Jak tam wasze życie? Dobra, jest 90% rurka, parurka, trąbie w dupę.
Dmuchaj, ja też cię dmuchnę. Tu, tu.
Dobra, dmuchaj w rurkę, parurkę, ja już idę. No witam panu. Uwaga, grzybowy smakołyk raz.
O, o.
Grzybowy smakołyk raz.
Zapiekanka raz.
Rozwiąż, przyjmuj zamówienia od tajemniczych zamaskowanych. Właściwe rozdzielanie jedzenia to klucz sukcesu. Ok? Rozwiąż problem gościa. Który gość ma problem? Nie ma nikt problemu. O kurwa, ale ich naprzychodziło. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dawaj.
Spokojnie wszystkich obsłużymy. Tutaj kucharz zwierzu daje radę. Zapraszam dwóch. O, kurier idzie, kurier idzie, to moi drodzy państwo. Kurier, kurier.
Wsadzaj ich wszystkich do stołu.
No nie, może ich przytrzymam trochę, bo kurier przyszedł.
O nie. Dobra, was to kurwa nie lubię.
No.
Wy jesteście tak zjebane małe trolle. Was kopał kurwa po ryju, wysierdolone.
<laughs> Co by chciał kurier? Kurier będzie...
Czekaj.
O kurwa!
Grzybowy smakołyk.
3 razy dla kuriera. Jakieś chichrotki kurwa przychodzą do nas.
Jak mi dasz zapiekankę, to daj mi zapiekankę, smakołyki, tylko dobra, zbieram zamówienia. Zwierzaki, zaraz będę ci...
O!
Dobra.
Ja ci to skoordynuję.
Rzuć mi bagietkę, szybko dawaj bagietkę! Idą chichrotki!
Dobra, to
Zapiekaneczka.
Bagietkę mi daj, zwierzu!
Grzybowy <clears throat> Kurwa.
Bo idą nam rozjebać restaurację.
rób trzy smakołyki. Trzy smakołyki i grzybo, i zapiekankę jedną.
Dzięki. O wy kurwy.
Dobra.
Zapiekankę wstaw mi na kuchnię.
A masz. Chataj, chataj. Poszedł stąd, już.
Masz 4 smakołyki. 4 smakołyki, poproszę.
Idź mi stąd. Z mojej restauracji.
Dobrze, jeden już się robi.
Ale 3 pierwsze idą do kuriera.
Tak jest, proszę pana.
Dobra, puszczam ci nowych ludzi. Już im trochę spadało miejsce. No kuźwa, im też już spada. Muszę ich powoli tam wpuszczać. No, strasznie szybko im zawala. No dobra, wiesz, to po tak długiej przerwie to wszystko jest zrozumiałe.
Jak tam zwierzak u ciebie?
Spokojnie robią się. Damy radę.
Dobra.
Co będę miał następne? Zapiekanki i smakołyk dla gości na stole?
Kurier ma bardzo mało już.
Kurier zaraz będzie obsłużony.
Okej.
Dwa smakołyki.
Smakołyk razy 5.
I smakołyk razy 3 dla kuriera.
O kurwa.
Dobra, next.
Dobra, kurier zawinął.
Placek z grzybami, placek z grzybami.
Zapiekanka, kurwa, panie, zapiekanka. Raz, dwa.
Nie wyrabiamy.
No, trzymam ludzi na wejściu.
Dobrze, dobrze.
O, kurier.
Zapiekaneczka.
Jezu, ile ludzi przyszło.
Zapiekanka. Grzybowy smakołyk. Grzybowy smakołyk razy 2.
O.
Kurwa, nie zdążyłem z grzybowym smakołykiem.
To daj komuś innemu.
No to masz dla drugiego masz.
Dobra, placek z grzybami masz?
Placek grzyby.
Zapiekanka raz. Grzybowy smakołyk raz. Grzybowy smakołyk dwa razy.
Co to się robi? Placek z grzybami i zapiekanka się... A, zapiekanka, dobra. Grzybowy smakołyk
Grzybowy dwa razy.
i zapiekanka będzie jako pierwsza.
Mamy w chuj gości jeszcze czekających.
A placek z grzybami gdzie?
Już się robi. Leci.
To jest to?
Nie, nie, nie.
Zapiekanka.
Ty zapiekankę masz i placek leży na ziemi. I grzybowy smakołyk. Kurwa, które to było?
Kurwa, zdążyłem w ostatnim kurwa czasie, nie? Dobra, Wiczek, dawaj gości następnych.
No właśnie, daję, daję. No kurwa, idź mi stąd. O, nie zdążę. A nawet tyle miejsca nie mamy.
<clears throat> Grzybowy smakołyk się piecze, więc.
Może jeszcze zdążę? Dobra, jeszcze jednego wziąłem. I tak miejsca nie ma.
Uwaga, bo masz smażone grzyby. Masz wodę raz. Woda raz dla umiargona chuja.
<laughs> Miar go na chuja.
Woda dla stok gruszkowy dla grzechotnika.
No, ser gruszkowy.
Nie no, nie dajemy radę.
O! Rzuciłem ci wodę!
Ja nie wiem, dostałem, mam coś. Co to jest kurwa, co mam w ręce?
Chcesz jeszcze jedną? Nie.
Ej, jebać to.
I grzybki lecą.
Co tu poleciało? To dobra, smażone grzyby.
Grzybki! Grzybki. A tam to smakołyk leży.
To trzeba mi to powiedzieć, jak lecisz, bo...
Trójka.
No,
Smakołyk.
już się zgnoił. A nie, ty masz jeszcze.
Chuj, no do mnie nie doleciało to, że smakołyk.
Oła.
Nie rozpoznałem.
No dobra, no za dużo, za dużo naraz było. Tam były dwa smakołyki w jednym czasie.
Znaczy musisz głośniej, energiczniej mówić, bo ty mówisz tak jak pizda, no.
<laughs>
Musisz mówić, smakołyk, kurwa, leci na salę, jak prawdziwy szef kuchni, a nie...
Ja robię... <laughs>
No to mnie nie dolatuje, to jest zbyt duży młyn.
Dobra, dobra.
Proszę pana, kurwa, panie kucharzu.
O, sok gruszkowy ktoś chce.
Dwa razy.
Dwa razy? No dobra, ty, po tak długiej przerwie to wiesz.
No to weź sama pierdol ten smakołyk.
Jeszcze mieliśmy tych. Jeszcze mieliśmy tych brzydali. O, smakołyk tu jest. Ty, masz je suis, la baguette, wrzuć tam. O.
Mhm.
Nie, nie można mieć wszystkiego.
Na podatek zarobione, tak?
Na podatek mamy. Bo podatek nas wyniesie, tak, dobrze liczę, 310 zł nas wyniesie podatek. Kuźwa, jednego chętnego kucharza raz.
Zwierzak,
Potrzebujemy na pilne. Szybko, składać CV-ki.
musisz drzeć ryja jak Gordon Ramsay.
O.
<laughs>
To jest piekielna kuchnia zwierzaczka.
Tak, kurwa! Chuje jebany, to jest gwiazdka Michelin, nie, to jest gwiazdka, kurwa, gówna!
Gwiazdka Luigi Jonesa, kurwa.
<laughs> Gówno warci! <laughs>
Je suis, je calafon, je m'appelle Pipin. Ja byłem w Legii Cudzoziemskiej. Dobra, zwierzu, powiedz mi przecie, brakuje ci czegoś?
Plasterki cebuli i plasterki grzybów.
Mamy plasterki cebuli? Nie mamy plasterki. Ile tej cebuli? Jedna, dwie?
Jedna. Grzyby możesz dwa kupić, jak są tanie. Nie pamiętam, ile kosztowały grzyby.
Grzyby są tanie na szczęście.
O kurwa, Chelsea 2-0 wygrywa co? O kurwa.
No i dobrze. Chelsea lubię bardziej niż Barcę. Halo, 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 halo. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dostawco. Chodź, posmyram cię trochę po pleckach. Oh yeah. Ooh, <laughs> yeah, you touch my tralala. Oh, right. Dobra. Dostawca zadowolony, wyrzucił nam rzeczy.
Wypieprzaj mi stąd, na kuchnię. Z kuchni.
<laughs> Na kuchnię, z kuchni.
<laughs> Na salę chciałem powiedzieć.
<laughs> Dobrze, dobrze. Ty, ja też je suis, la baguette sobie postawię tu bliżej siebie, że w razie czego, żeby ciebie nie męczyć.
Ta, weź to sobie gdzieś tutaj jebnij. Jeżeli da radę.
Wejdzie tu? Kurwa, fajnie, jakby wlizło.
A ten, czekaj.
Muszę poprzestawiać.
Spróbujemy. Beczka soku.
Czekaj, beczka. Staram się dać bardzo blisko tą beczkę z pomyjami. No.
Beczkę soku też dam najbliżej, jak tylko się można. Ej chuj.
O, o, o! Jest.
Jest? <laughs> Haha, kurde.
Jest. Patrz, idealnie.
No.
No i mamy dobry plan. Grunt to mieć plan.
Ty, a wodę można przelewać między beczkami?
Jeszcze raz?
Można wodę wlać z powrotem do beczki?
Chyba nie.
No dobra, to ja biję w dzwona.
Tak. A ja zabiłem dzwona. Dobra, lecimy. Dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy wszystkich. Nienormalna strawa, tylko z nami. Wielkimi wackami zapraszamy, zapraszamy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, dzisiaj pan Biłkoś Żółkościan z żoną przyszedł, a ta żona trochę taka jakaś niewyraźna, ale widzę, maski się zgadzają.
A co oni? Co oni tam maski mają? Co to za, co to za?
Nie.
Pomarańczowe maski mają, że udają tych na pomarańczowo niby.
Kościotrupów chyba.
Ale to...
Nie wiem, co to jest.
Wie. Co jest kurwa śmieciu kurwa? Co masz ryja tak brzydkiego, że maskę musisz nosić, żeby cię twój partner ruchał?
Nie.
<laughs> Kurwa.
Sok gruszkowy dla kurwa pana kurwa wstydliwego.
O co tu chodzi z tymi maskami? Co, dzięki...
Zapiekankę raz. A może kiła wam ryja już pokrzywiła kurwa, no zęby powypadały.
<laughs> Tu jest zakaz zakrywania twarzy. Jak na stadionie.
Zapiekanka, sok gruszkowy.
Zapiekanka leci.
Nowe zamówienie.
Dmucham.
Zapiekanka jeszcze raz.
Nie ma żadnego klienta. Dmuchamy, dmuchamy.
Sok gruszkowy rzuciłeś mi kurwa?
Ale... Nie, no bo dmuchałem. Przecież mówiłem ci, że dmucham. A już ci rzucam.
Dmuchaj, jak nie będziesz miał zamówień.
No to masz.
Druga zapiekaneczka leci.
Tylko idealnie. Kurwa, clean. O, zajarany jest. Co to mu wypadło? A, to zapiekanka, mówię. Co to wypadło? A to zapiekanka wypadła.
No mówię zapiekanka. No ile razy?
No, ale to takie... Ale do góry nogami się obróciła. Mówię, kurwa, ty kolesiowi jakiś z dupy talerz wyszedł.
Kurier jest.
Tak jest. Kurier odebrany. Sok... O, kurier mało. Sok gruszkowy to ja mu dam, a ty mu musisz zrobić grzybowy.
Grzybowy smakołyk, tak jest. To już.
Uwaga, zamówienia idą.
Kurier pierwszy jestem. Siedź cicho z tymi
Woda raz dla chłopa kościogno i smażone grzyby. Smażone grzyby raz. Ale raz, raz, raz. Smażone grzyby bardzo ważne.
Masz tam, woda poleciała.
Duj to kurwa.
Przyjęte.
Dobra, biorę ci dwóch nowych. Wskaż miejsce, wskaż miejsce. Tu mam jednego. Brać ci tego jednego?
Mamy zamówienie za mało.
To dmuchaj tam. Siadaj z nim.
Zamówienie leci. Sok gruszkowy.
Grzyby lecą i grzybowy smakołyk leci.
I smażone grzyby jeszcze raz.
Kurierowi daj smakołyk jeszcze.
I smażone grzyby jeszcze raz.
Ej, to ten, smakołyk daj temu kurierowi. Pojebało mi się.
No już za pewno.
Dobra, rób drugi.
Grzybowy smakołyk.
Tak, grzybowy smakołyk.
Ta. Dobra. Kurier jest happy.
Rzuciłem na salę przez przypadek.
Dobra, uwaga, zamówienie.
Trzymam ich na razie klinem.
Sok gruszkowy rzuć mi na salę.
No.
Wodę i sok gruszkowy rzuć.
I grzyby lecą.
Sok gruszkowy poleciał. Woda leci raz!
Grzyby mam.
<laughs>
Smażony lodos.
<laughs>
Trzeba trąbić. Woda, kościarz.
Puszczam ci dwóch następnych.
Mi się na stół sprzątnąć muszę.
Dobra, mam następnych do wpuszczenia. Wpuszczam, bo widzę, że stoliki są.
Tu jest czysty. Masz, dawaj ich wszystkich. Prawie, nie, wszystkich może nie. Nowe zamówienia.
Niech wodę biorą.
Smażony grzyb raz.
Kurwa, co to taki lajcik dzisiaj?
Sok gruszkowy na salę rzuć.
Co to jakiś kurwa dzień postu jest? Co to?
Uwaga, kurwa, sok gruszkowy leci, to gwiazdka Michelin, restauracja.
Woda na salę rzuć. Placek z grzybami.
No wreszcie.
Smażone grzyby raz, placek z grzybami raz.
Woda leci raz.
Woda, rezę, coś. Sok gruszkowy z czaszkoliw, kurwa. Uwaga, nowe zamówienia.
Grzybki. O kurwa, ale rzuciłem.
Zapiekanka raz.
Grzybki poleciały, grzybki między te.
Kurwa. Ale chuj.
Woda raz na salę rzuć.
Woda raz.
Smażone grzyby.
Tak, między stoły poleciała. Poleciały.
Woda na sali. Dobra, muszę ich posadzić, bo zaraz mi zaczną spierdalać.
Dawaj, jest miejsce, wszystko dobrze. Nowe zamówienia zaraz wejdą.
Zapiekanka i placek.
Rzucaj, rzucaj. Uwaga, dwa nowe zamówienia.
I grzybowy.
Grzybowy smakołyk i grzybowy smakołyk razy dwa.
Nie ma gości do powitania.
Zapiekanka to jest w tej misce, tak?
Tak, zapiekanka w misce.
A grzybowy smakołyk to jest ten kmieniozięby.
<clears throat>
Jakoś mało teraz wpadło.
Dwa nowe zamówienia.
Tam jeszcze masz.
Placek z
Tam placek
Widzowie,
grzybami szukam.
miałeś jeszcze.
to wy tak cicho na czatach.
No to się przyznam.
Rozruszajmy te czaty, nie wstydzimy się.
Sok gruszkowy na salę raz.
Raz, raz.
Kurwa, placek masz tam, przy kolumnie.
Sok gruszkowy dwa.
Placek poleciał, ty.
No jest placek przy kolumnie.
No ja nie widzę, no.
W prawym rogu, tutaj obok mnie. Tu.
Już poszedł chłop, już jest chuj.
A.
Smakołyk grzybowy. Smakołyk leci. Smakołyk razy dwa, smakołyk razy dwa.
No. Grzechotnik.
A, sok gruszkowy razy dwa.
Dwa razy, no. Było.
To chce sok gruszkowy. Grom, coś tam, kamienny zębny.
Obaj, obaj, obaj. Wyrzuć ten, obaj ten czacha i tamten drugi typ.
Czemu mi go kurwa do ręki dał? Dobra, zdążę. Jeszcze ktoś. Masz. Ha! Weszło. Na styk wszystko.
Dlaczego tam jebnąłeś to kurwa? To jest... Dlaczego poleciał ten placek aż kurwa tu w róg?
Nie wiem czemu, kurwa, tak poleciał.
Nie wiem.
Odbił się od czegoś.
O, uwaga, karty, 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 karty. I podatek.
O kurwa.
Uwaga. Oho.
A to pierwszy level. Dobrze, dobrze.
Średnio, średnio.
Czekaj. Może stek? Aha, bo to jest sam stek, a to jest z ziemniaczkami. A to jest średnio... No to nie wiem, to wybierajcie.
No nie wiem, co ty chcesz gotować. Mi to dam jeden chuj.
Ile się odleje? Co mam zaznaczyć?
Nie wiem, za ten dobrze wysmażony stek dostaniemy najwięcej, tylko że jest najwięcej pierdolenia, bo mięso trzeba podwójnie smażyć.
A średnio wysmażony?
A średnio wysmażony, no smażysz mięso raz. I widzę, że jakieś ziemniaczki i nie wiem co tam jeszcze.
Dobra, dawaj go chuja.
To od razu możesz półeczkę jeszcze kupić.
No, zapomnij na razie. Słaby serwis teraz, żeśmy chuja zarobili.
No jakiś kurwa dzień postny był dzisiaj chyba.
No zobacz, 685 żeśmy zarobili. Gówno zarobione. Tyle wydanych dań, a gówno zarobione. Na dużo było wody, woda gówno.
No sama woda i sok.
No, woda gówno kosztuje.
No to co się dziwisz? Ty no, 3 zapiekanki mi poszły. Jak normalnie idzie z 10.
No, no mówię, że gówno. Sama woda, samą wodę i sam sok gruszkowy serwowałem, ale sok gruszkowy znów muszę dokupić.
No jak już mówię.
Czy coś tobie trzeba dokupić? Powiedz mi.
Robię porządek. Zaraz ci powiem.
Mhm. Aha. Pewnie ziemniaki czy trzeba kupić.
Jak kupiliście ten stek z ziemniakami, to tak. Trzeba, nowy składnik jest potrzebny.
Pieczony ziemniak, no. Na razie mamy na 10 stejków mamy, bo nam dało w gratisie. Ja tam leciałem z zalewu.
A drogi jest?
280 kupno karty, a za ile będzie pieczony ziemniak nie wiem. Bo to dopiero jak nie odblokujesz karty, to nie wiesz. No dobra, zaryzykujmy, kupmy to. Trzeba inwestować. 200 mamy na podatek, więc akurat nawet jakby coś poszło nie tak, to mamy. Mamy 2 dni, żeby zarobić w chuj kwitu.
Dobra, muszę sobie przemodelować ten, bo przy takiej ilości półek to ja się nie wyrobię się.
Rób tam sobie po swojemu.
Dobra, to będzie na zapiekankę. A.
Kurwa, ale to jest dobre.
Klinem! Wal w dzwona!
O!
Wal w dzwona i się szykuj.
Mm.
Uderz puchara.
Idziemy. Tak. Lecimy.
Dobra, teraz pełne skupisko, skupienie.
Lecę moce, lecę moce.
O! Moja kochana Madzia przyniosła mi pistację. <laughs> Mam pistację.
Serio? Za ty gadasz? <laughs> Magdaleno?
<laughs> Mam pistację.
Jesteś bardzo kochana.
O, patrz. Przyszedłem do restauracji. Hehe. Jako kościotrup.
Widzisz?
Hehe.
Masz dobrą kobietę?
Aha, widzisz? Ty nie chciałeś być taką moją dobrą kobietą, no.
O! To co za podrabianiec?
Nie, no.
Co?
Ja bym ci nasrał w papierka i powiedział cukierek.
Wiczu Wiczowski.
Jak wejdziesz sobie na Twitcha i masz konto, to też możesz właśnie przyjść do naszej restauracji.
Uwaga. Sok gruszkowy na salę raz rzuć, sok gruszkowy na salę rzuć. Średnio wysmażony stek ten chuj z bulwami.
Sok gruszkowy na sali leży.
Średnio wysmażony steak. Leci! Leci!
Dawaj kurwa na salę ten.
O, dobra, weszło. Chyba trzeba dmuchnąć w trąby.
Zamówienie raz. Średni stek. Smażone grzyby.
Grzyby, grzyby, grzyby.
Steak leci, steak leci!
Ale kurwa, szybko te steki dzisiaj.
125.
No, stejki się szybko robi, to jest plus.
Pierdolę. Ale skąd wy macie we Wrocławiu kurwa te pistacje?
Orki. <laughs> Haha, skądowni, kuźwa.
Kurwa to ten zapyziały Wrocław.
Importowane z Niemiec.
Blisko. Uwaga! Stek raz.
Najpierw grzyby.
2 lata temu na wakacjach byłem w Turcji, wiesz.
Stek dwa.
No przywoziłem.
Grzybki, halucynki. Grzybki, grzybki. Steak raz.
Stek raz.
Coś czuję, że oni tylko stejki będą teraz chcieli.
I steak dwa. I steak trzy leci.
Smażone grzyby raz.
Smażone grzyby.
Gdzie jest trzeci stek? Nie widzę.
Robi się.
Aha.
Smażony stek razy 3. Tak, Adam Małysz 125.
Uwaga, nowe zamówienia wjadą. Stek raz. Stek dwa.
I grzybki z poprzedniego zamówienia.
Patrz, śmieciu ty.
I stek raz.
O, teraz dużo ludzi przyszło.
I stek dwa.
Stejków to nam nie wystarczy, coś czuję.
Uwaga, zamówienie leci. Placek z grzybami raz.
Placek z grzybami. Koneser.
Stek raz. Zapiekanka raz. I grzybowy smakołyk. Mamy placek z grzybami, stek, zapiekanka, grzybowy smakołyk. Dwa nowe zamówienia muszę przyjąć. Zaraz ci powiem, co to poszło.
Placek z grzybami.
I mamy tak, grzybowy smakołyk i stek.
Zapiekanka. Grzybowy smakołyk.
Tam jakiś stek miał być. I
Mhm.
Tak, wal stek.
jeszcze jeden stek.
Ręki dostaję.
Stek. Leci kolejny. Grzybowy. Kurwa, drugi grzybowy smakołyk.
Bezczelnie.
Grzybowy smakołyk leci pierwszy. I kurwa, jeszcze trzeci grzybowy smakołyk.
Łobuziara, gdzie jest jakiś... Czekam na grzybowy smakołyk. Stek wszedł, stek.
Dwa grzybowe smakołyki się robią. Zaraz będzie leciał jeden.
Dobra, wszedł, dwa razy stek wszedł nowy, dwa razy stek potrzebujemy. Trzy razy stek, dwa smakołyki.
Grzybowy smakołyk. Mięso mi się skończyło, także steki możesz sobie od razu mówić, że no, mogą wypierdalać.
Heh. No to mięsa na stejki trzeba więcej. No kurwa.
I grzybowy smakołyk poleciał. Jak ja to zrobiłem, że kurwa mam jeszcze jeden, dwa te ziemniaki?
Nie.
Mięso się skończyło, a ziemniaki się nie skończyły. Co to się stało?
No to co, to mamy 3 steki do zrobienia, tak? I nie dostaną.
Nie ma z czego.
I nie ma z czego.
Czyli co, teraz trzeba robić po 20 steków, nie?
Śmiecie. <clears throat> Ta.
Aha.
Śmiecie się tego.
Najgorzej, że te drogie...
Skończył się post i nagle się przypomniały o stekach. Zielone kurwy.
Kurwa, patrz. Jeszcze jednego obsłużę stekiem.
No.
Leżał znowu przy... Nie, oni nie chcą, kurwa.
A to może ten zwierzak zrobił zwykły stek bez tych ziemniaków.
Nie.
Może mi się pojebało, ty i wiesz, nie kliknąłem z ziemniakami.
A, no, bo... Wszyscy rzucają, kurwa, to w
Ale patrz jaka kurwa, nie chcę, mięsa nie chcę, bo ziemniaków nie ma. Co za śmieć.
Czekaj, bo ja mam perkę, on powinien...
Co za niewdzięczna szmata. O!
Patrz, udało się, opierdala! <laughs>
<laughs>
Cisnąłem śmieciowi.
Dobrze. Dobrze mu tam w dupę wlazłeś. Mięso, mięso, panie, mięso. Zobacz, same kurwa steki szły.
No. Ej, ty! Jeśli podobało ci się to gówno, lajkuj, subskrybuj i zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.